Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie. Niestety dzisiaj nie przywitam was jakoś z radością, bo straszna lipa u mnie, powiem wam szczerze. Kurczę, no nie mam pracy, moja matka jest niezadowolona, zresztą posłuchajcie sami.
No słuchaj, Stefan, ja już tydzień temu mówiłam mu, że poszedł do tego urzędu, a on w ogóle nigdzie nie chce iść, cały czas leży ten leń. Ja idę do niego, powiem mu, że ma znaleźć tą pracę, bo tak nie będzie, on w ogóle nie płaci za rachunki.
No wiem, wiem, mamo, słyszałem już twoją rozmowę z ojcem, wiem, no ale co mam ci poradzić, no nie mogę znaleźć tej pracy, co ja mogę zrobić?
No ale synku, ty musisz iść do pracy, ty musisz się dokładać do rachunków, tak nie może być.
Kurczę, no mamo, ale byłem tydzień temu i widziałaś, jak to było, no co, byłem w tym urzędzie pracy i co, powiedzieli, że nic dla mnie nie ma. Nie wiem, mamo, dobra, dzisiaj pójdę i zobaczymy, okej?
No dobrze, synku, to mam nadzieję, że ci się uda dzisiaj znaleźć tą pracę.
Idę do tego urzędu, widzowie, kurde, jaka lipa, widzicie? Na chacie straszna lipa, matka cały czas ciśnie, że mam coś znaleźć.
No idź, idź, synku, jak najszybciej.
Wpadłem sobie do lodziarni jeszcze na poprawę humoru i tak teraz rozkminiam. Dajcie znać w komentarzu, kim wy byście chcieli zostać, jaki zawód, bo jestem ciekawy, nie wiem, policjantem, strażakiem, mechanikiem, nie wiem, lakiernikiem, blacharzem, cokolwiek. Piszcie w komentarzu, kim chcielibyście zostać, jestem bardzo ciekawy, a ja muszę zjeść loda, bo tu widzę, że pani już czeka. Dzień dobry, byłem dzisiaj umówiony na 12 w sprawie pracy.
Akurat tak się składa, że dzisiaj mam kilka ofert pracy dla pana. Może coś się znajdzie.
O Jezu, proszę pani, jak super, wie pani co, ja mam taki problem, bo matka to mnie chyba z chaty wyrzuci, jak ja nic nie znajdę dzisiaj, także naprawdę prosiłbym o cokolwiek.
Z tego, co się orientuję, to prawo jazdy pan ma, tak?
Tak, jak najbardziej, mam prawo jazdy.
No to super się składa, bo akurat szukamy kierowcy na taksi. Szef zapewnia szkolenie, licencję oraz badania i auto.
No dobrze, w takim razie jestem chętny.
W takim razie zapraszam pana jutro na 10:00 w firmie Niezapomniany Przejazd. Proszę bardzo, tutaj są wszystkie informacje odnośnie jutrzejszego spotkania.
Bardzo pani dziękuję za pomoc. Do widzenia.
Do widzenia.
Widzowie, cisnę na chatę, kurde, jutro spotkanie, matka będzie zadowolona, a ja może pracę w końcu będę miał. Super. Mamo, pracę znalazłem.
Jezu, synku, naprawdę?
Tak, mamo, prawdopodobnie zostaję taksówkarzem.
To super, synku, bardzo się cieszę.
Dobra widzowie, lecę spać. Jutro ważny dzień, także do juterka. Dzień dobry, ja dzisiaj byłem umówiony odnośnie pracy.
No dzień dobry, dzień dobry, kandydat widzę. No to co mam panu powiedzieć, kurde, praca prosta. Telefon, auto, nawigacja, aplikacja i tyle.
No dobra, wie pan, tylko że ja nigdy nie jeździłem, nie? Ja prawko sobie zrobiłem i to w sumie tyle.
Spokojnie, widzę, że pan ogarnięty, także da pan radę. Chodź, panu coś pokażę. Jak powiedziałem, widzę, że pan jest ogarnięty, także bez problemu powinno być. No, także myślę, że pan nic nie odwali, na spokojnie, wsiada pan i pan jedzie i tyle.
No dobra, a na jakie zarobki mogę liczyć tutaj w tej pracy?
Od kursu, proszę pana, od kursu. Co pan zarobi, to 20% dla nas, a cała reszta generalnie do pana.
Brzmi całkiem spoko, czyli jak zrobię tysiaka, to 200 dla was, tak?
Ty, kurde, młody, no, kumaty jesteś. W sumie to sam bym nie wiedział, ile to jest, ale rzeczywiście, to tyle wychodzi.
Dobra, czyli od jutra mogę zacząć?
Tak, tak, jak najbardziej, przychodź. Jutro 11, bądź tutaj.
Będę na pewno, do jutra, szefie.
Ej, ale młody!
Tak, szefie? O co chodzi?
Młody, tylko ubierz się odpowiednio, dobra? Wiesz, jakiś elegancki strój, coś tego, wiesz. Klienci muszą być zadowoleni, nie? No, także do juterka.
Dobrze, dobrze, szefie. Mamo, dostałem pracę, już jutro idę, tylko kurczę, ja muszę mieć jakiś strój, wiesz? Weź mi tam znajdź coś, nawet nie wiem, z komunii, cokolwiek, please.
Dobrze, synku, zaraz coś znajdziemy.
Mamo, ten strój jest super, kurczę, dziękuję. Ja lecę do pracy, trzymaj się.
Powodzenia, synku.
No, Łucjan, Łucjan, wiesz, o co chodzi, załatw to tam jak trzeba, nie?
Psst, szefie, szefie.
No, wiesz o co chodzi, czekaj, kurczę, bo mam tutaj młodego, dobra? Czekaj chwilę.
Szefie, jestem gotowy do pracy.
Dobra, to masz tu młody klucze i wiesz, o co chodzi, nie? Bo ja zajęty, powodzenia w pracy, narka.
Wow, widzowie, mam swoją furę, wsiadam, dobra, patrzcie to. Odpalam ją i jedziemy. Wow, jadę jakiś kursik sobie złapać. No i dobra, podjadę sobie może pod sklep, co? Jak myślicie? No to co, czekamy widzowie na jakiś pierwszy kursik. Tutaj naprawdę jest dobra miejscówka, musimy czekać. Dobra, widzowie, idzie ktoś. Będziemy mieli pierwszy kursik chyba.
Dzień dobry, ja bym chciała jechać do szkoły, a później nad jezioro. Można?
Oczywiście, że można, zapraszam.
Powiem panu, że ciężko tak samej z tymi dziećmi, niech pan posłucha, siedzę z córką po nocach, żeby matmę zrozumiała, a ona ciągle mi jedynki przynosi, a młodszy to tak rozrabia, że mi głowa pulsuje na samą myśl, szkoda, że ojciec tak się tymi dziećmi nie interesuje.
Ej, widzowie, powiem wam szczerze, że kurde, ona mi tak marudzi. To jest dopiero początek trasy, nie? A jeszcze z nią będę tyle jechał, tak każdy będzie marudził, to ja nie wiem, czy ja wytrzymam, masakra. Dobrze, to teraz na molo, tak? Jedziemy?
Tak dokładnie. No i niech pan słucha, musiałam do szkoły jechać, bo młody znowu coś narozrabiał, to oni powinni sobie z nim radzić, a nie mnie wzywać. Ja też mam na głowie swoje sprawy. Dobra, koniec gadania o nich, bo mi włosy dęba stają na głowie. No i niech pan słucha, mam taką koleżankę, ona jest fryzjerką i mi mówiła, że ostatnio do jej salonu przyszła taka dama, ta moja koleżanka jej pofarbowała włosy, a ona płacić nie chciała. No wyobraża to sobie pan, co to za ludzie, co za kraj, jak tak można. I teraz sobie przypomniałam, wracając do moich nieuków, to raz młody miał lekturę do przeczytania, to myśli pan, że on ją przeczytał. To ja musiałam mu czytać na głos, żeby cokolwiek z niej wiedział, a on w tym czasie grał na komputerze, mówię panu, istna dzicz, ale już im powiedziałam, jeszcze jedna jedynka i przetnę kable od internetu, skończy się Dzień Dziecka.
Dobrze, proszę państwa, ten kursik będzie stówka równa.
Proszę bardzo, do zobaczenia.
Dobra, dziękuję bardzo, do widzenia. Widzowie, masakra, nie? Pierwsza klientka w ogóle jakby w moim życiu, a tak ględziła, że ja nie mogę z nią wytrzymać. Widzowie, kolejny kursik mi wpadł z budowy, to jest chyba, kojarzę. No dobra, to jedziemy. Ej, widzowie, to budowlaniec, kurczę, a szef powiedział, że będą kary za to, jak będę auto miał brudne. Proszę pana, ja nie chcę być niemiły, ale kurczę, chciałbym, żeby pan mi auta nie pobrudził, nie? Żeby nie było jakiejś lipy, bo nie wiem, pan z budowy teraz od razu po pracy.
Nie no, spokojnie. Dzisiaj wyjątkowo czysty jestem, nic nie pobrudzę.
No dobra, niech będzie, to jedziemy.
Ale panie, ten kierownik dzisiaj to chyba miał wściekliznę. Cały czas chodził i poganiał, a później ściany w mieszkaniach są jakie są. Wszystko wina kierowników, niech pan pamięta, jak zobaczy popękaną ścianę, to w tym miejscu jakiś kierownik poganiał pracowników budowy. Przecież jak on jutro też będzie tak marudzić, to ja go zamuruję chyba w jakiejś ścianie.
Połowa mojej wypłaty to na fizjoterapeutę idzie.
Dobra, panie miły, dziękuję za pogawędkę, 50 zł poproszę.
Proszę bardzo, do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia. Widzowie, praca całkiem spoko, jadę na przerwę. Gdyby nie ci ludzie tak narzekają, kurde masakra. O, widzę, że chyba ktoś tutaj od nas, może jakiegoś ziomeczka poznam. Idę sobie coś wszamać.
No siemano, to ty jesteś ten nowy?
Tak, to ja, pierwszy dzień właśnie mój.
No i mów, jak ci się praca podoba.
Nie no, generalnie jest spoko, wiesz, tylko powiem ci, że ludzie tak narzekają, że masakra. Nie wiem, na ile tu wytrzymam, no ale wiesz, na razie jest spoko, nie narzekam.
Oj tak, to prawda, wszystko zależy, na kogo się trafi.
Wiadomości z ostatniej chwili. Proszę Państwa, w mieście grasuje niebezpieczny przestępca, który napadł na bank. Z zapisu kamer mogliśmy zauważyć jego cechy szczególne: ubrany na ciemno, tatuaż na ręce, delikatny zarost oraz blizna na twarzy. Proszę zachować szczególną ostrożność.
Słyszysz, młody, trzeba teraz uważać i patrzeć, kto nam do taksi wsiada.
Dobra, stary, lecę, dostałem zamówienie na apce, trzymaj się.
Trzymaj się, miłego dzionka.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To na lotnisko będzie, tak?
Tak, dokładnie.
W mieście grasuje jakiś tutaj podejrzany przestępca, także niech pani uważa, bo naprawdę tutaj niebezpiecznie jest teraz ostatnio.
Wiem, słyszałam.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo i do zobaczenia.
Do widzenia. Widzowie, dostałem jakiś dziwny kursik za lotniskiem? Dziwna sprawa, no raczej nikt z tego miejsca nie zamawia. Nie wiem, o co tu chodzi. W ogóle nie wiem, gdzie go szukać dokładnie. Napisane tylko za lotniskiem, żebym ja go jeszcze gdzieś widział tutaj. Kurczę, nie wiem, nie widzę go.
Ej panie, ja jestem tutaj.
O, idzie. Co to za ziomuś, ty są? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Aha, to pan zamawiał. No dobra, to jedziemy na farmę fotowoltaiczną, przepraszam, tak?
Tak, zgadza się.
A co to, jakaś praca? Czy o co chodzi?
No można tak powiedzieć.
Ubrany na ciemno, tatuaż na ręce, delikatny zarost oraz blizna na twarzy.
Widzowie, to chyba ten ziomek, o którym mówili. Ja go teraz wiozę. Czajcie to? Nie wiem, co mam zrobić. Muszę się upewnić, czy to on. Chwilkę, chwilkę, niech pan poczeka, bo muszę coś sprawdzić na telefonie.
Chłopie, możesz szybciej? Nie mam czasu na twoje przerwy, ruszaj.
Tak, już jadę, proszę pana. Spokojnie, spokojnie. Widzowie, ja zawijam stąd. Ja z nim nie będę jechał. Ja muszę uciec. Nie wiem, co mi zrobi. On ma chyba całą torbę siana. Proszę pana, może pan sobie zatrzymać tą taksówkę.
Wracaj tu, ty paskudna hieno.
Dobra, widzowie. Udało mi się uciec na lotnisko. Nie wiem, czy on za mną jechał. Raczej nie, no jest poszukiwany w mieście, więc pewnie nie. Tutaj jestem bezpieczny. No i co, widzowie, to koniec tego odcinka. Ja nie wiem, czy ja wrócę, nie wiem, co szef powie. Taksówka tam zostawiona, no ale co ja poradzę, nic. To tyle, także zostawcie łapki w górę, subskrybujcie, piszcie jakiś komentarz i powiem wam tyle, widzowie. Wszystkiego dobrego i do następnego.